Zapraszamy Państwa do krótkiego przewodnika, w którym pokażę, jak w kilku prostych krokach założyć konto w Spikonie. Pierwszą czynnością, jaką należy wykonać, jest wpisanie adresu www.spikon.pl w odpowiednim polu naszej przeglądarki internetowej. Następnie klikamy przycisk Zarejestruj się, znajdujący się w prawym górnym rogu ekranu. Zostaniemy przekierowani do formularza rejestracyjnego, w którym uzupełnimy kolejno wszystkie pola, wpisując nasz adres e-mail, hasło, którego będziemy używali, aby zalogować się do panelu oraz odpowiadamy na proste pytanie kontrolne. Przed założeniem konta należy dokładnie zapoznać się z regulaminem. Następnie oświadczamy, iż zapoznaliśmy się z jego treścią poprzez zaznaczenie odpowiedniego pola wyboru. Na końcu klikamy na przycisk Załóż konto. To jeszcze nie wszystko. Na naszą skrzynkę e-mail w przeciągu kilku minut przyjdzie wiadomość zawierająca link aktywujący. Po otwarciu wiadomości klikamy w przycisk Potwierdź rejestrację, po czym zostaniemy przeniesieni do strony logowania. W pierwszym polu należy podać nasz adres e-mail, natomiast w drugim hasło, które wybraliśmy podczas zakładania konta. Wpisane dane zatwierdzamy przyciskiem Zaloguj się. Ostatnim krokiem jest wybranie naszej lokalizacji geograficznej, co umożliwi poprawne przekazywanie połączeń na numery alarmowe do najbliższej stacji służb ratowniczych. Wybór zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. Gratulacje! Właśnie z sukcesem założyliście Państwo konto w Spikonie. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.